Dzień pierwszy.
Lajtowy.
Jest lajtowy. Jesteśmy na wierchu. Staro. Jakim to? Cholera. Jakieś te nazwy ciężko mi pamiętać.
Trzydniowiański.
Trzydniowiański, właśnie, Trzydniowiański. I zmierzamy w kierunku Kończystego. 2000? A jesteśmy na 1700. Warunki iście zimowe i alpejskie. Wieje, ale co tam dla nas wiatr. Ale momentami jest mocniejszy wiatr niż wtedy, mam wrażenie, nie? Jak są takie podmuchy, to takie podmuchy są najgorsze.
No.
Bo jest niby spokojnie, a nagle taka fala uderzeniowa. Ba! O, się zbieram. <laughs> Właśnie idzie taka fala. Więc, że taka na czworaka.
Że przypominają,
Plecak między nogi, kolana. Bo już pierwsze straty są.
że przypominają amerykańskie filmy i wiesz. Take cover!
No. Nie no, tutaj trzeba tak jak wiesz, na polu jakimś, na linii frontu, no nie? Dobra, do przodu. Dobra, teraz, no nie?
Teraz go, go, go!
Go, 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 za chwilę na czworaka. Dobra, papi. Postrzeliła i za chwilę znowu. Niestety, takie warunki.
A tam chmury są.
No, ale... Nie, tak się patrzy, kurde, jak zapierdzielają. No.